Komedia, film przygodowy, akcji, science fiction czy fantasy. Wszyscy te gatunki dobrze znamy, potrafimy je określić oraz wymienić kilka przykładów. Problem się robi z filmem psychologicznym, czy może raczej thrillerem, czy thrillerem psychologicznym, dreszczowcem, dramatem psychologicznym, czy może horrorem psychologicznym, czy właśnie, może po prostu horrorem. Przykładowo, Wikipedia po wpisaniu film psychologiczny na angielskim odpowiedniku tej strony przenosi nas po prostu na thriller psychologiczny. Zaś Encyklopedia Britannica po wpisaniu film psychologiczny lub thriller psychologiczny przenosi nas po prostu do horroru. W książce The A to Z of Horror Movie Petera Hitchingsa określa on thriller jako niejasny gatunek przypisywany luźno różnym rodzajom filmów. Zaś Rafał Syska w swoim opracowaniu pod tytułem Thriller jako gatunek mówi wprost, że nie jest on gatunkiem. Zatem, co możemy z tego wywnioskować? Że film psychologiczny jako gatunek nie istnieje. Dziękuję, do widzenia. Ale tak na poważnie spróbujmy jednak jakkolwiek te gatunki scharakteryzować. Jak już mówiłem, film psychologiczny, thriller, thriller psychologiczny oraz dreszczowiec są raczej używane zamiennie. I na potrzeby tego materiału tak też będę ich używał. W przypadku dramatu psychologicznego oraz horroru psychologicznego jednak pokusiłbym się na rozróżnienie ich od thrilleru. Mimo że Wikipedia pierwszy z nich podaje jako synonim dla dreszczowca. Ale do czego zmierzam? Film psychologiczny jako osobny gatunek niekoniecznie istnieje. Raczej jest to dopełnienie dla innych gatunków. Dlatego thriller psychologiczny, dramat psychologiczny czy horror psychologiczny są to po prostu niejako półgatunki pomiędzy kryminałem, dramatem oraz horrorem. Jako że to temat o wiele bardziej skomplikowany niż bym mógł z początku zakładać, pozwolę sobie omówić te gatunki razem i po prostu wymienię kilka cech wspólnych dla tych półgatunków.
A więc będą to cechy takie jak budowanie niepokoju, często poprzez nastrojową muzykę, oświetlenie, długie sceny wskazujące na to, że zaraz coś się wydarzy, ale często nic się nie dzieje. Badanie problemów psychicznych lub emocji bohatera, relacji bohatera z rodziną, otoczeniem lub społeczeństwem, ciągłe uczucie zagrożenia bohatera, tajemniczość, niepewność i dreszcz emocji. Thriller, które sam lubię i polecam. Kolejność jest akurat losowa. Wyspa Tajemnic, 7, Lśnienie, Milczenie owiec, Hannibal, Cmentarz dla zwierzaków oraz American Psycho. Ciekawostka, tego ostatniego mają zrobić remake, który, cytuję, będzie dostosowany do obecnych czasów. Inne polecane filmy to na przykład Misery, Zodiak, Zaginiona dziewczyna czy Kolekcjoner kości. Oczywiście filmów jest o wiele więcej, ale ja w tym materiale przedstawiłem po prostu te, które osobiście uważam za te najbardziej warte uwagi. Ogólnie dogrywam sobie to troszkę później. Dlaczego? Pierwsza rzecz, mam straszny nawyk patrzenia na podgląd, a nie w obiektyw, przez co wygląda to tak, jakbym kompletnie czytał z kartki. Ale druga, ważniejsza sprawa, poszedłem sobie do paczkomatu i znalazłem tam książkę. Nazywa się Słownik filmu w redakcji Rafała Syska. O, znowu popatrzyłem na podgląd. Znalazłem tutaj dwie ciekawe definicji właśnie jego autorstwa. Jedna mówi o thrillerze. Już wcześniej wspominałem o tej definicji, tyle że potraktowałem ją bardzo po macoszemu, więc pozwolę sobie teraz zacytować troszkę dłuższy fragment tej definicji. Thriller, inaczej dreszczowiec. Jedna z najważniejszych form gatunkowych filmu. Trudność z klasyfikacją thrillera powoduje różnorodność jego definicji. Zazwyczaj traktowany jest jako formuła nadrzędna wobec gatunków sensacyjnych, przygodowych i fantastycznych, łącząc poszczególne filmy nie tematem, charakterem postaci, repertuarem, lecz charakterystycznym stylem i dramaturgią. Dreszczowiec nie jest w tym rozumieniu gatunkiem, a raczej jednym ze sposobów prezentowania zdarzeń. I to jest pierwsza definicja, którą tutaj znalazłem, która pasuje do tego filmu. Oraz jeszcze druga, która mówi już stricte o filmie psychologicznym. Film psychologiczny. Kategoria opisowa charakteryzująca filmy, których tematem są emocjonalne i psychiczne problemy bohaterów. Ich konfrontacja z traumatycznym dzieciństwem, niemożnością odnalezienia się po tragicznym wypadku czy śmierci najbliższych osób. Tak więc, ogólnie nie mam bladego pojęcia, jak ta książka się w tym paczkomacie znalazła, ale jak już jest, to chyba warto po prostu przytoczyć z niej te dwie definicje, które na pewno uzupełnią ten film.
Jak widać, niestety temat jest bardzo zawiły i trzeba by było sporo czasu, aby go zgłębić. Ja niestety nie mam na to czasu antenowego, bo materiał trwał pewnie z 20 minut i dłużej. Na osłodę dodam rankingi najlepszych filmów psychologicznych według Filmwebu, IMDb oraz Entertainment Weekly. Dziękuję za uwagę i życzę miłego dnia.